Witamy na kanale
Thunder Squad!
Dzisiaj sprawdzimy, czy uda nam się zgadnąć oszusta. W trakcie rozgrywki jedna osoba dostanie inne pytanie niż pozostali. I odpowiadając na to pytanie, musi później się wybronić, że dostała takie samo pytanie jak pozostali. Pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę, pisać komentarze e, i zaczniemy od Wiki.
No, dobra, dzięki.
Bo Wiki ostatnio była, więc przynajmniej będzie wiedzieć już co i jak.
Pytanie brzmiało: ile razy w tygodniu chodzisz na siłownię?
Już
O, tragedia. Zero? Wszyscy?
Pół?
O, dwa? O, dobra.
No ja mam jedyny,
To znaczy tyle, że jak mi się uda raz na dwa tygodnie pójść, to jest dobrze.
Okej.
Aha, okej,
Okay.
A ja od zeszłego tygodnia trzy.
Wow.
Byłeś na siłowni.
No, trzy razy w
Dzisiaj ja mam dylemat, że mnie tak długo tutaj nie było, że ja nie wiem, czy on kłamie, czy nie. Czy, W końcu zacząłeś na siłowni,
No nie, naprawdę nie. Nie, no widzisz, że mam już większą jakby ruchomość w tym nadgarstku. Zacząłem sobie też na siłce pracować nad tym nadgarstkiem.
Nie no, wstawił dwa razy zdjęcie, więc mogę uwierzyć, że był, ale że trzy razy w tygodniu.
Okej.
No właśnie tak.
Ale kiedy ostatni raz w ogóle byłeś?
Wczoraj. Nie, nie wczoraj, przepraszam. Wczoraj nagrywaliśmy późno. E, w sobotę byłem.
Mnie to zero
Ale to pół.
Mnie to pół.
Ja wiem, to wiem, to jest takie, ale no chciałam
To pół też jest takie trochę.
To, by, to wygląda, jakby było pytanie, ile alkoholu jesteś w stanie wypić na jednej imprezie.
Ale to trzy też jest trochę podejrzane.
No nie? Jakby ja w to nie do końca.
Tak, myślę, że no.
Ale...
Ja wiem, że wyglądam, jakbym nie chodził na siłownię, okej, spoko. To rozumiem.
Dobra, no nie wiem, no każdy niech obstawia, jakby napiszemy yy, imię, nie?
Dobra.
No dobra.
Gotowi? Dobra, to pokazujemy. Dla mnie Ola.
Ola.
Szumi.
Re-
Dobra, no i kto był?
Dobra, mam trzy punkty. Hehe, let's go.
Czyli kłamałeś!
No. A miałem pytanie, ile filmów, ile filmów na YouTubie oglądasz dziennie?
O!
Z tym, że jakby mam karnet i faktycznie chodziłem i operacja mi przerwała chodzenie na siłkę, to się wszystko zgadza, ale jeszcze nie wróciłem. Dobrze, runda numer dwa. A w trakcie jak czekamy, możecie wbić na stronkę thunderwear kropka p l i sprawdzić najnowszą kolekcję Creative. O, piękne plecki, prawda?
Z którym z graczy chciałbyś się umówić na randkę?
No tu jakby była jedna odpowiedź.
O!
Ja pierdzielę!
Ojej!
O!
Słodko.
Ej, dobra, to jest ciężkie.
A bo ja, ja źle spojrzałam na to pytanie, mam wrażenie, bo ja uznałam, że muszę wybrać faceta.
Ja mogę...
Ale bez sens! Nie pomyślałam tak!
Aha. Aha, czyli nie wybrałabyś mnie, dzięki.
Przykro.
Ja wybrałem, ja wybrałem Wiki dlatego, em, bo reszty tak dobrze nie znam jak Wiki. Em, I to w sumie mogłoby też zadziałać w drugą stronę, jako wymówka, żeby się umówić z inną dziewczyną niż Wiki, ale e, Wiki to jest moja narzeczona. Więc po prostu.
Koleżeńska randka? To Wiki, bo ma fajnego psiaka.
No tak.
O Jezu, ale jesteście
Ale to z Wiki czy z Bellą?
Ale mam nadzieję, że weźmie
Z Bellą ja jest jako bonus.
Sorry, ale już jest moja.
Czy ty napisałaś mnie? O! Czy, czy miałaś inne pytanie?
Nie, nie, po prostu uznałam, że y, jako jedyny mężczyzna w tej grupie, y, no, no, no po prostu, no, Naturalnie, no.
No tak jak ja, nie? Natu- naturalnie, no.
Tak.
I to jest randomowe po prostu.
No. Trzy, dwa,
Mogę zmienić odpowiedź? Dobra, nieważne.
Koniec.
Tylko i wyłącznie dlatego, bo nie mam typu i... I w ostatniej rundzie.
A ja nie wiem ale stwierdziłam, że może Szumi znowu jest.
A mi się wydaje, że Zosia, bo Zosia- Nie.
Tak, o.
Ja wybrałem Zosię. Bo Zosia by mnie nigdy nie wybrała.
To kto jest?
Co
Nie no dobra, ja.
O, wiedziałem!
Ja zbieram jajka.
Zocha miała pytanie, kogo z Thundera lubi najbardziej?
To też jest kłamstwo. To uwaga, trzy, dwa, jeden.
A pytanie brzmiało, o której godzinie najczęściej chodzisz spać?
Mamy naszego sabotażystę.
O trzeciej nocy.
Tak, bo ja pracuję w gastro, pracuję w restauracji i kończę po prostu zmiany jakoś o pierwszej, więc zanim wrócę do domu,
Ja chodzę o pierwszej nad
Eee, północ miałam, tylko włosami sobie
ogarnę się, więc-
Hmm, jedenasta, a czemu nie dwudziesta trzecia?
e,
Czemu? No jedenasta.
Jakby, czy my to możemy
To jest o
No nie, no,
Nie, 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 nie.
Trzynasta.
Nie.
W sensie to jest...
Nie ma takiej
Nie, no bo ja siedzę późno po nocach.
Nie, ale nie aż tak długo.
Ale jak trzynasta?
O idziesz spać?
Nie ma
No tak, wstaję sobie o dwudziestej trzeciej. I sobie żyję...
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie.
My nieraz siedzieliśmy nawet do piątej, ale nie dłużej niż piąta. No i ty też.
Sobie tutaj jakby chyba każdy dać punkcika, co?
Mhm.
Nie.
Uwaga, trzy, dwa, jeden. Nikola.
A, ja nie napisałam, ale Nikola.
Ja, ja też krzywałam na
Ty?
Nie wiem, o której wstajesz.
O!
Nie!
Nie, to, to jeszcze gorzej.
Wow! Wow! Ale wy jesteście nocne marki.
Kolejne pytanie, ale zanim przejdziemy dalej, jeśli chcielibyście wziąć udział na przykład w naszych filmach, tak jak tutaj niektóre panie, to jest nabór na Thunder Friendsów, w opisie macie link, kliknijcie sobie, zgłoście się i może się zobaczymy tutaj na nagrywce. Fajnie jest?
Tak, nie.
Tak.
No widzicie jak fajnie. Zgłoście się.
Nie no, zażartuję.
O. Runda trzecia. Dobra, odpowiedzi zapisane, uwaga, trzy, dwa, jeden.
Go.
Pytanie brzmiało, jaki jest twój ulubiony film?
Friends to jest y,
Serial.
No, Hannah Montana też.
Ale jest też film.
Tam jest F N F.
Fast and Furious.
No Fast and Furious.
A.
No to akurat jest dziesięć filmów.
Jak?
No.
No dobra.
Ja mam Interstellar.
Szybciej wściekli.
Pamiętnik.
O, dobra.
Okej, okej.
No, ja się pytałam Kasi, powiedziała, że może być serial.
To co, możemy głosować?
Tak.
No dobra.
Trzeba pisać, czy powiedzieć?
No, trzeba zagłosować, bo tu nie ma co przedłużać, no kurczę, no Zosia.
Ajajaj.
Patrzcie to.
Masz na serduszku napisałem.
Tam, tam, tam!
Nie napisałaś nawet.
Czy ty napisałaś Hannah Montana?
Przez to, że Miały to samo.
No, ej, ale szczerze, muszę się przyznać, że trochę przysabotowałam, bo tak sobie pomyślałam, kurde, nie miałam jeszcze ani jednego pytania, może paść tym razem na mnie, wybiorę coś takiego pomiędzy, nie?
Ja
I przepraszam was.
Okej.
A jakie miałaś pytanie?
E, Moje pytanie brzmiało, e, jaka jest moja ulubiona postać z bajki lub filmu w dzieciństwie?
Koniec.
Kurde!
Że mi się to trafiło.
E, runda numer pięć.
Pytanie brzmiało, ile razy dziennie myjesz zęby?
Szumi!
Trzy czwarte raza.
A mogę wam to udowodnić?
No.
Bo nawet noszę ze sobą w plecaku szczoteczkę i pastę, bo mam specjalną pastę, bo mam problem z dziąsłami i muszę...
Pokaż.
Pokaż. Ten co powie.
Gdzie jest plecak mój? Na poddaszu, nie chcę mi się tam Ale przysięgam, mam być
No nie idź, nie idź.
Mnie zastanawia rzymska trójka.
tak. Muszę mieć-
Tak, no, trochę tak.
Trójka, no. To będzie też pewnie która część czegoś.
A ja jestem, ja jestem trochę taka, nie mogę tego powiedzieć.
A czy pisałaś normalnie?
No mogłam, ale jestem stuknięta, nienormalna, więc piszę tak.
Ja wam mogę powiedzieć, jak wygląda y, ta rutyna, bo jest chora, zwłaszcza że ja miałem w dzieciństwie zawsze problem, żeby raz umyć, to muszę umyć przed śniadaniem, zaraz po śniadaniu, jak cokolwiek zjem, później jakby w środku dnia i pod wieczór.
No. Nie no, szumi.
Za bardzo się tłumaczy.
Wiki, przebywałaś z nim dłużej niż my.
Nie.
No, szumi, szumi.
Jak myślisz?
W ogóle mu nie wierzę.
Ja nie mam pojęcia.
Wierzę, że masz nadwrażliwość, ale...
Nie, czekajcie.
Eee, Go.
Ja mam wiki.
Eliza.
No dobra, to mam trzy punkty, także spoko. <laughs>
O, Dobrze.
Ha!
Nie, miałem zupełnie inne pytanie, ale nie będę go mówił, nie ma sensu.
Czemu?
Dawaj.
A, bo jest takie...
Dawaj.
Powiedz.
Nie.
Pod content.
Nie ma sensu. Kolejna runda. <laughs>
Ile jesteś w stanie wytrzymać bez telefonu?
Szumi.
Co to znaczy dziesięć?
Godzin.
O, a dwa?
Dwa.
Tyle ile śpię.
Zależy, co robię, ale parę godzin, okej, dziesięć. Kurwa, co wy macie takie odpowiedzi? dziesięć, dwa, co dziesięć dni, dwa dni?
Zależy, co robię.
Ja mam dwa tygodnie.
Bez telefonu!
No, tam.
No.
Szumi.
No bo było pytanie, ile jesteś maksymalnie w stanie wytrzymać?
Na pewno. Na pewno.
Ile jesteś w stanie...
Ciekawe.
Byłem kiedyś w Bieszczadach dwa tygodnie, nie miałem ze sobą telefonu. Znaczy miałem telefon, ale tam nie ma zasięgu i wytrzymałem tyle.
Gdzie, ale to jest dziesięć godzin czy dni?
Długo, a, mm.
Yy, godzin.
Długo to też jest Bez, znaczy dobra, ty już udowodniłaś, że masz specyficzne odpowiedzi.
Okej. Długo to jest bardzo ogólna odpowiedź.
No.
Dwie godziny to bardzo krótko.
Tak, no bo ja liczę też takie nawet głupie popchnięcie w ekran, sprawdzenie powiadomienia. No nie.
A ty co masz?
Ja wiem, zależy co robię. Jak jak- jak coś robi-
Aha, też nie mogę odpowiedzieć.
No też
Zależy.
No bo napisałam tam później, zależy co robię, ale parę godzin.
Dobra, koniec dyskusji, głosujemy.
Ale mam dylemat między nimi teraz.
No nie, to jest bez sensu totalnie.
Głosujemy. I uwaga, trzy, dwa, jeden. Według mnie Ola.
Nie.
Ej, ja nie wiedziałam, że jestem tak dobrym sabotażystą.
No bo czemu nie zapisujecie jednostek?
Ja jeszcze Ale Szumi, o to w tym chodzi, żeby
Ile jesteś w stanie wytrzymać? Ale dziewczyny nie zapisały!
Tak dobrze, żeby potem móc łgać.
Kolejna runda! Ale czasu. Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden.
Pytanie brzmiało, jak nazwałabyś swoje pierwsze dziecko?
W życiu się nad tym nie zastanawiałam, jakby miało być imię mojego dziecka i stwierdziłam, że co jeśli to jest pytanie dla sabotażysty, bo nie wiedziałam, Więc stwierdziłam, dobra, muszę wybrać kogoś z nas.
Ej, ja miałam dokładnie to samo.
Gdybyście mieli pytanie,
Tak! Dlatego jesteś sabotażystą.
Wy nie potraficie w to grać. Ale ten Edek?
Mają starodawne imiona, no przecież wracają teraz.
Ale to Ed.
Ale Edek, to nie jest Edek, to nie jest imię. To jest zdrobnienie imienia.
No jak nie? No tak.
Edmund.
Nie, Edward.
Edward.
Edward, aha.
Leon i Ziemowit mi się bardzo podoba.
Ziemowit?
A ja chyba głosuję na ciebie, bo nie wiem, czy ktoś by tak samo przekombinował to jak ja.
Kochana! Ja nie zmieniam tutaj głosu, ja tutaj od razu zostaję z Wiktorią.
Dobra, gotowe?
No.
Trzy, dwa, jeden. Wiki. To ty! O nie.
Miałam psa!
W sumie to by się zgadzało.
Ojej!
No, a ja na początku powiedziałam, że to imię dla psa albo chomika.
Szczerze, idzie mi tragicznie, jestem z tego bardzo niezadowolony, ale czas na kolejną rundę. A na koniec filmu powiem wam, e, jakie miałem wcześniej pytanie.
Pytanie brzmiało, ile masz zwierząt?
Mhm.
Ja liczę też Kampiego u nas w domu rodzinnym.
Masakra.
A, okej.
A ty, Szumi, ile kogo liczysz?
Dwa psy, dwa koty w domu rodzinnym.
Ej, to-
Tata to u niego się zgadza, chyba.
Mam Mańka, Maksia, Zuzię i Czarną.
Ja mam jednego kota.
Ty masz jednego Monkisia.
Dzisiaj opowiadałam.
A ja mam Shilkę moją, nawet dzisiaj Wiki pokazywałam.
No i tu jesteśmy w dupie.
To jest naprawdę...
Naprawdę się zgadzają te cztery zwierzęta?
A Eliza, ty jakie masz zwierzątka?
Wiesz co, psy na
Witusia i Tosia.
I co to są za zwierzątka?
pewno ma dwa, ko ko koty chyba też coś się tam kręciły, ale ciężko mi...
Tosia jest psiaczkiem, kundelkiem, a Wituś jest chomikiem.
A psiak nie jest przypadkiem twojego chłopaka?
Nie. Tosia jest moja.
Kurde.
Mine.
Ej, nie.
Moja jest Tosia, naprawdę.
A ty, Laura, jakie masz zwierzątko?
Nere mam kota.
Koteczka. Okej.
Opowiadałam dzisiaj, że zostałam.
O, to potwierdzam.
Dobra, to jest bardzo ciężkie pytanie.
Czy ty miałaś jeden krak?
I szczerze to nie wiem. Trzy, dwa, jeden.
Wow!
Serio?
Ale to...
E, mam dwa koty.
A kto przed chwilą ją potwierdził?
Aha.
Halo. Aha!
Czekaj!
E, nie słyszałaś po prostu o drugim kocie.
O, już myślałam, że tak źle słucham ludzi.
Ile wpisałaś? Aha.
Myślę, że tutaj nie trzeba jakby dużo liczyć.
Dwa.
Ile ty tam masz?
Sześć, siedem, osiem.
Jezus Maria.
Jezus Maria.
Jestem kłamczuchą!
Sej.
Chciałam mieć chociaż jeden i mam dwa już.
Wow. O, ja też.
Wiki wygrała.
O.
Brawo!
Gratulujemy.
Dobra, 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 pytanie, dawaj.
A teraz e, moje pytanie. Kasia?
Szumi dostał pytanie, ile razy współżył w tym miesiącu?
Dlatego nie chciałem go powtarzać.
I teraz próbuję sobie przypomnieć odpowiedź, bo jest koniec miesiąca.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Nie, ale nie wiedziałem, czy liczy się miesiąc kalendarzowy, czy ostatnie trzydzieści dni, jak w statystyce na YouTubie. Więc...